Dzień dobry, witam Was przedszkolaki. Zapraszam Was do kolejnych zabaw z jogą. Do dzisiejszych zajęć koniecznie zaproście siostrę lub brata albo mamę lub tatę, ponieważ dzisiejsze zajęcia będziemy wykonywać w parach. A na koniec przygotujcie sobie jedną małą piłeczkę. No to zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od rozgrzewki, więc wstaniemy sobie. Stań sobie tutaj. Tutaj. Znajdźcie sobie kawałek przestrzeni w domu, która nie będzie Was niczym ograniczała. Może być dywan, kawałek podłogi. <clears throat> Zaczynamy, słuchajcie, rytuałem powitania słońca. Róbcie to, co my. Pamiętamy o głębokim oddychaniu. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Unosimy ręce do góry i jeszcze raz to samo. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I wdech. I dość. Zaczynamy od pierwszej pozycji. To będzie pozycja góry. Stajemy do siebie plecami, stopy razem, plecy prosto, dłonie wzdłuż tułowia, łopatki ściągnięte. Mocno łopatki, głowa do góry, oprzyj o mnie, o moje plecy. I słuchajcie, tak kilka chwil wytrzymujemy, głęboko oddychamy. Czujemy każdą część naszego ciała. Dobrze. Przechodzimy teraz do pozycji drzewa. Zaczynamy od pozycji drzewa. Stajemy prosto, dłonie, stopy razem. Tak, jedną nogę opieramy o udo. Chwytamy się tutaj, słuchajcie, dłońmi, które są bliżej siebie. Ręce zewnętrzne idą do góry. Super. Wytrzymujemy chwilę. Dość. I robimy zmianę. Czyli zmieniamy się miejscami. Stopy razem. Prosto. Chwytamy się za ręce. Stajemy na jednej nodze. Prawą bądź lewą unosimy do góry. Próbujemy utrzymać równowagę. Teraz próbuję ja. Unieś już sobie rękę do góry, jak do drzewa. Świetnie. I teraz ja.
I dość. Dobrze. Przechodzimy teraz do kolejnej pozycji, do trójkąta. Stajemy plecami do siebie, w rozkroku, plecy prosto. I teraz jedną nogę skręcamy, żeby była prostopadle do drugiej. W moim przypadku jest to lewa, u dziecka może być to prawa. Potem i tak będziemy robić zmianę. I słuchajcie, opadamy w dół, chwytamy się za łydkę bądź za kostkę. Tak, druga ręka idzie do góry. Najpierw próbujemy sami, nie trzymamy się. Utrudnienie polega na tym, że próbujemy spokojnie złapać się za nogę drugiej osoby. Czyli o tak, przekładamy. I patrzymy do góry. Świetnie. Robimy zmianę.
Tylko że mi to nie wyszło.
Robimy zmianę. Robimy zmianę. Teraz moja prawa noga skręca się o 90 stopni. Dobrze. Tym razem od razu spróbujemy zrobić sobie wersję z utrudnieniem, czyli chwytamy się za nogę drugiej osoby. Bardzo dobrze. Tak, druga ręka do góry i patrzymy. Tak, i patrzymy się, głowa, oczka patrzą na sufit. O, tak.
Zjeżdż.
I dość. Przystępujemy do kolejnej pozycji. Tym razem będzie to skłon w przód. Stajemy tyłem do siebie, stopy razem. Stajemy w pewnej odległości od siebie, ponieważ inaczej skłon będzie niemożliwy. Chwytamy się za ręce. Utrudnieniem właśnie będą ręce, które trzymają się razem. Z nimi będziemy robić skłon do przodu i potem będziemy się prostować. Uwaga, nabieramy powietrza noskiem i z wydechem robimy skłon. Pamiętamy o prostych plecach. Wydech do góry. Oddychamy. I wydech, skłon w przód. Do góry. Oddychamy spokojnie, odpoczywamy i jeszcze będzie jeden skłon. Uwaga, nabieramy powietrza noskiem i z wydechem opuszczamy się w dół. I wydech. I wdech. Świetnie. No to teraz przystępujemy do pozycji w siadzie. Siadamy plecami do siebie. Jest to siad skrzyżny najpierw. Krzyżujemy nasze nogi. Siadamy po turecku. Plecki prosto i znowu tak jak w pozycji góry czujemy nasze plecy, opieramy się mocno o siebie, mocno się o nie oprzyj, prostujemy, o tak. Łopatki ściągnięte, głowa prosto. Chwilkę tak posiedzimy, głęboko oddychamy.
Dobrze. No to teraz słuchajcie. Jedną rączką opieramy się tutaj z boku. Ta ręka opiera się z boku. Druga ręka, chwytamy się za nią i naciągamy nasz bok. Mocno. Może ja sobie chwycę Ciebie, o tak. Naciągamy bok. Dobrze, dość. I teraz zmiana, czyli druga ręka opiera się z drugiej strony. Tu się chwytamy i naciągamy nasz bok. Ok, wracamy. Możecie oczywiście powtórzyć to ćwiczenie, jeżeli nie mieliście z nim żadnego problemu. Teraz prostujemy nasze nogi, siadamy w siadzie prostym, wyprostowujemy, plecki się o siebie opierają. I teraz jedna osoba będzie robiła skłon w przód, druga kładzie się jej na plecach. Oczywiście robimy do granicy naszego bólu. Pamiętamy, żeby wszystko było dla nas przyjemne i nie sprawiało nam żadnego dyskomfortu. Uwaga, ja robię skłon w przód, a Ty się na mnie kładziesz. Zaczynamy. Wdech i wydech. Skłon. Mogę sobie w tej pozycji wykonać kilka wdechów i wydechów. Nabieram powietrza, wyprostowuję się i teraz zmiana. Dość. I jeszcze raz. Ja robię skłon w przód. Swobodnie się na mnie połóż główkę. Wykonujemy sobie kilka oddechów i wracamy do siadu prostego. Dobrze. Teraz siadamy naprzeciw siebie. Naprzeciw siebie siadamy. W rozkroku. W zasadzie powinniśmy usiąść tak, że będziemy się stykać stopami, natomiast do ćwiczenia, które teraz wykonamy, będzie to spore utrudnienie, więc robimy tak, że starsza osoba robi większy rozkrok, młodsza osoba daje stopy troszeczkę bliżej, ok, żebyśmy mieli więcej miejsca. Chwytamy się za ręce, prostujemy plecy, ściągamy łopatki, prostujemy plecy, głowa do tyłu. O, tak, świetnie. Teraz trzymamy się za ręce i słuchajcie, robimy skłony w przód lub w tył, pamiętając o tym, że robimy to wszystko do granicy bólu, żeby nas nic nie bolało. I zmiana.
I znowu zmiana. I zmiana. Dość, dość. Teraz wykonamy sobie pozycję w parach statek. W tej pozycji nasze stopy muszą się stykać. Chwytamy się za ręce i unosimy nogi do góry. Z wdechem unosimy nogi do góry i staramy się je wyprostować. Uwaga. O, świetnie. I teraz uwaga, utrudnienie. Przenosimy nogi na zewnątrz naszych rąk. Super. I wracamy. Tak, trzymamy się jeszcze. I jeszcze raz przenosimy. Damy radę? Troszeczkę wężej nogi. I znowu wracamy do środka. I prostujemy. A jeśli nam się uda, poprawiamy ręce, bo nam się zaraz wyślizgną. Prostujemy nogi. I dość. Świetnie. Teraz wykonamy pozycję gołębia. Przesuń się troszeczkę tutaj, Szymon. Właśnie. Do tyłu, do tyłu. O, tak. Dobrze. Słuchajcie, możecie sobie w tej pozycji nogę, która jest z przodu, zgiąć albo w ten sposób, albo możecie sobie na niej w ten sposób usiąść. Druga natomiast jest wyprostowana. No nie tak. Ok, prostujemy plecy. I z wdechem próbujemy unieść ręce do góry. Dość. Zmiana. Czyli prostujemy teraz drugą nogę. Możecie sobie dać, tak jak mówiłam, nogę możecie sobie na niej usiąść w ten sposób, możecie dać ją do środka, jak Wam wygodnie. Ok. Chwilkę tak wytrzymujemy, prostujemy plecy i z wdechem unosimy ręce do góry. Uwaga. I dość. Kolejna pozycja to pozycja świerszcza. Kładziemy się na brzuchu, ręce wzdłuż tułowia, głowa leży swobodnie. I z wdechem unosimy głowę, tułów, ręce oraz nogi. Uwaga. I opuszczamy. Spróbujemy sobie jeszcze raz, z tym, że teraz próbujemy sobie przybić piątkę z naszym współtowarzyszem. Uwaga, wdech.
I opadamy żółwik. Dobrze. Robimy jeszcze raz powtórzenie z tym, że przybijamy sobie żółwika. Uwaga. Wdech i wydech. Dobrze. Możemy sobie zrobić jeszcze jedno powtórzenie, z tym, że robimy bez przybijania piątek żółwików, po prostu robimy świerszcza. Uwaga, leżymy i wdech, unosimy tułów, głowę i nogi. Wytrzymujemy chwilę i opadamy. Dobrze. Ostatnia już pozycja dziecka. Jedna osoba przyjmuje pozycję, będę to ja, zacznę od siebie. Ustaw się za mną. Ja wykonam pozycję dziecka, natomiast druga osoba kładzie się swobodnie na moich plecach. Poczekaj, jeszcze ja się najpierw położę. O. Druga osoba kładzie się swobodnie, ręce sobie leżą, rozluźnione, głowa luźno, nogi prosto, luźno, tak, pilnujemy, żeby nie spaść. I uwaga, chwilę trwamy w bezruchu. Dobrze, dość. Wstajesz powolutku. <laughs> Można w ten sposób. I próbujemy zrobić zmianę na siebie. Próbuję się położyć tak, żeby nie sprawić dziecku żadnego bólu. I robię do momentu, aż dziecko da mi znać, że sprawia mu to jakąś trudność. Ok. Wstaję. To była nasza część dzisiaj zabaw z asanami. Teraz przechodzimy do relaksacji. Przygotujcie sobie piłeczkę. Przechodzimy już do trzeciej części naszych zajęć, czyli do relaksacji. Tutaj właśnie będzie nam potrzebna piłeczka, o której Wam mówiłam. Ta piłeczka to <laughs> może być piłka do ping-ponga, do piłkarzyków. Ja na przykład mam po prostu zwykłą pomarańczę, ponieważ ma okrągły kształt, a o taki nam chodzi. Możecie też zadbać podczas relaksacji o jakąś muzykę relaksacyjną, która ułatwi Wam jeszcze lepiej odprężyć się. No to zaczynamy. Ja będę moją pomarańczą masować całe ciało, zaczynając od stóp. I zobaczcie, takimi kolistymi ruchami zaczynam od stopy, pięta, łydka. Można sobie zamknąć oczy, o właśnie tak, udo i druga noga. Krążymy, wykonujemy takie koliste ruchy naszą dłonią. I jedna, i druga noga. Przechodzimy wyżej.
Masujemy dół pleców i przesuwamy się powolutku w górę. Możemy chwilę zatrzymać się na plecach, jeżeli sprawia Wam to większą przyjemność i dłużej sobie pomasować Wasze plecki. Potem przechodzimy do rąk. Rozłóżcie sobie troszeczkę ręce na bok, o, w ten sposób. I masujemy ręce. Zaczynamy od dłoni i przechodzimy coraz wyżej. I druga ręka. Wracamy i idziemy w stronę głowy. Połóż sobie teraz głowę tak, o tak. I delikatnie. Masujemy też główkę. Cały masaż może trwać tyle, na ile tylko macie ochotę. Możecie go powtarzać, jeszcze raz wrócić do nóg, możecie masować dłużej plecy lub ręce, w zależności od tego, co sprawia Wam największą przyjemność. Super, jeżeli potem zamienicie się miejscami, to dziecko będzie masowało właśnie Was. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam do kolejnych zajęć z jogi. Do zobaczenia.